Cześć ludkowie. Obiecuję. Man Up po raz ostatni. Ym, wyrwałem tą niedoróbę odlewniczą z niego. Okazało się, że wystarczyło nacisnąć czymkolwiek i dało się to po prostu odpruć. Bixby. Gdzie jest Bixby? Bixby. Męczę to mydełko ostatnio intensywnie, ale myślę, że nie macie pretensji. Chodzi o to, żeby wszystko było, żeby wszystko było na tych samych parametrach. No, prawie wszystko, bo dzisiaj jest inny pędzel. Dzisiejszy pędzel to jest Yaqi Sputnik. Aluminiowa rączka i, znaczy nie, metalowa rączka, to nie jest aluminium, to, to za ciężkie jest na aluminium. Kto wie, czy to nie jest to samo, z czego robią maszynki, czyli znal. Co możliwe, ale diabli wiedzą. Ym, knot borsuk. Tubant tak zwany, czyli dwufazowy, cokolwiek to znaczy. Nie przepadam za tym pędzlem, dlatego rzadko go oglądacie. I ja zresztą też, jest w pięknej tubie, se leży i czeka na litość. A dlaczego ja dzisiaj znowuż męczę ten chiński wynalazek rodem z Danii, nabyty w Hiszpanii? A, bo dzisiaj założyłem do niego porządną żyletkę. Personę założyłem dzisiaj. Ha. I wreszcie się pojawiło coś na kształt przyjemności golenia. Tak. Założyć do niego dobrą żyletkę i maszynka będzie używalna. Ale z tymi oryginałami, co były w środku, to e, tak używalna jako rezerwa rezerwy. Oczywiście to, co wywaliłem z niej, czyli ten e, jak on się nazywa, ta, ta, ta niedoróbka odlewnicza, wiecie, ta płytka, która e, przeszkadzała grzebieniowi w odprowadzaniu piany z tyłu, ten kanał po prostu częściowo blokowała. No widzicie, lubi skurczybyk zeżreć. No borsuki tak mają, żarłoczne są dziady i co zrobisz? Faktem jest, że coś, czego nie widzieliście, czyli wyrabianie piany trwało krótko. Ten tuban wyrobił tą pianę w okamgnieniu. Minuta i gotowe.
No, drugie przejście gotowe. Jak tam? No, wiadomo, policzki ok, żuchwa, szyja do poprawki, czyli mój standardzik. Pick up time, baby. Tak mawia jeden z brytyjskich youtuberów. Nawet mieszka gdzieś tu niedaleko mnie stosunkowo, może ze dwie godziny jazdy. To jest... Zapomniałem, jak on się... Gostek jaką ma ksywę. A on mówi pick up time, baby. I wtedy jedzie właśnie takie poprawki. Jak widzicie, ten pędzel skąpi mi mydła. Może za mało wyrobił, co? <laughs> Ale zobaczymy, ile zachował. Patrzymy, ile zachował. O! Mało to to nie jest. Już zżera z powrotem. Już gadzina łyka. Już łyka. Dobra. Miseczka, tam jeszcze jest trochę mydła na dnie. Parę kropelek wody. I heja. Trzeba dorobić. Trzeba dorobić, bo pędzel, godzina jedna. Tak się zastanawiam, co włos mojej Ani robi w mojej miseczce. Hm. Bo jest długi i rudy, dlatego nie mój. Ania tę rudość też osiąga przy pomocy farby, ale Oj, słyszałem kiedyś piękny dowcip na temat właśnie koloru włosów damskich. Dziadku, a wierniejsze są ogólnie blondynki, brunetki czy rude? A dziadek na to: siwe, wnusiu, tylko siwe. No, jak widzieliście, kurczę, to naprawdę wyrabia pianę po prostu myk, myk i gotowe. No, i to jest przyczyna, dla której ja nie przepadam za tym pędzlem, bo on zżera straszne ilości, jest gęsto upakowany, to wiecie, pędzel za gęsto upakowany to nie jest zaleta, zauważyłem, no przynajmniej nie dla mnie. Jak z tyłu tam leci po lokach, no umówmy się, po dwóch dniach to nie są loki, tylko raczej papier ścierny. To normalnie słychać i czuć. Ale uważam, że nawet z tą żyletką ta maszynka jako konieczność, rezerwa z powodu niemania. Patrzcie. Se uszy przy okazji umyję pianą. <laughs> To coś niesamowitego, coś niesamowitego. Borsuki, łakomczuszki. Jak widzicie, kochają pianę i nie chcą jej oddawać. No i przy okazji, gęsto upakowany pędzel, to wiecie, chwila, moment jest pełen, nabite piany, a chwila, moment i brakuje. No. Jednak, żeby pędzel zgromadził, on potrzebuje trochę przestrzeni. Jak nie ma przestrzeni, to dobrze nie jest.
No. Ogolone. Żyletka, jak widzicie, Persona Platinium Chrome, tak się nazywa. Podobno produkcja rodem z Solingen, czyli niemiecka. Dobrze jest. Eee, no i na koniec myrsolek, bo do Bixby pasi. Lubię ten zapach. Żyletka i myrsolek rodem z Barber Company. Eee, reszta różnie. Maszynka to mój hiszpański łup, a pędzel prosto z, oj, z państwa środka, ojczyzny herbaty, którego nazwa pochodzi od pierwszego cesarza, nazwiskiem Ci. O, włosek jeden, ten, jeden. Jestem ogolony. Jestem ogolony na gładko, porządnie. Zasługa bardziej żyletki niż maszynki. Symfonia na żyletkę. Tu mam taki magnesik, wiecie. To, to się przykleja gdzieś tam i wtedy można sobie telefon na tym powiesić. Ja wieszam żyletki tu na lusterku. Ech. I obiecuję wam, że więcej nie będzie maszynki Men Up. Nie będzie, bo skoro nawet Persona nie podrasła ją na tyle, żeby dała się maszynka polubić, to nie. I już. Jeszcze nie wiem, co z nią zrobię. Nie wiem.
Z jednej strony to tak głupio wyrzucać działający sprzęt. Z drugiej strony może któryś z kolegów youtuberów będzie się chciał pobawić, a może ktoś z was chce się przekonać, jaka, jak działa maszynka, która zupełnie nie jest pierwszoligowa. Nie podjąłem jeszcze decyzji. Co zrobię, to zrobię. A na dzisiaj mówię wam, trzymajcie się, ludkowie, do następnych goleń, bo dzisiaj się, się już skończyło i obiecuję no more men's up. Nigdy więcej. E, sam też pewnie nie użyję poza kamerą nawet. A co dalej? No jest parę rzeczy jeszcze, których nie widzieliście. Ba, jest parę rzeczy, które ja tylko widziałem, a nigdy nie użyłem. Mam tam w domu. <clears throat> Mam tam zabunkrowane. Coś się znajdzie. Cześć ludkowie, trzymajcie się.